Cześć, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na makijaż paletką Sleek, turkusowo-pomarańczowy, taki letni, mm, ożywczy. Zapraszam serdecznie. Ok, mam na sobie podkład, puder bambusowy, odrobina różu. <clears throat> Dzisiaj makijaż palit palitką, palitką, <laughs> paletką Sleek Sunset. Taki letni, oczywiście pod kolor. Na sam początek, jak, jak to u mnie bywa, jasny róż pod powiekę, pod powiekę, ponad łuk brwiowy, pod łuk, pod łuk. No. Mam nadzieję, że muzyka Wam za mocno nie przeszkadza. Mhm. Szybciutko, tak, ciach, ciach. Dobra. Biały kolor w kącikach. Ja pociągnę no, oczywiście na całą powiekę, bo jasny kolor wydobędzie resztę koloru kolorowego. Rozjaśni to wszystko. Dobra. Teraz złotawy odcień i pomarańczowy. I rozcieramy go aż im wyżej, tym lepiej. Możemy rozetrzeć większym pędzelkiem ten pomarańczowy. I to wszystko. Bierzemy um, teraz turkusowy i no. I pociągniemy. Zrobimy takie kocie oko.
Ła. Zamknęło się, dobra. Teraz szybciutko biała kredka na linię wodną. Super. Tuszujemy brwi. <clears throat> Rzęsy. Za chwilę jeszcze raz tuszuję rzęsy. I na zakończenie szminka yy, Pickled Pink. Mój nowy nabytek z Avon. Jeszcze raz tuszujemy. Tak wygląda makijaż końcowy. Nie robię kreski na górze, bo ta nie jest znacząca, więc żeby zbyt kolorowo nie było. Wygląda to tak. Za chwilę pokażę Wam jeszcze kilka zdjęć.